Drodzy Państwo, mam ogromną przyjemność przeprowadzić rozmowę z Marcinem Wójcikiem, zawodnikiem G U D G F Team Piła oraz Ankos Zapasy. Witaj, Marcin.
Witam.
Marcin, blisko jedenaście miesięcy kazałeś nam czekać na kolejną dawkę adrenaliny z Twoim udziałem. Obrona pasa F E N szesnastego października. Dlaczego tak długo?
Tak długo z tego względu, że pandemia też spowodowała to, że musiałem poszukać innego jakby źródła dochodu. Wiadomo, że w czasie, kiedy ta pandemia się zaczęła, to wszystkie gale były odwołane, kluby wszystkie były zamknięte, także ani nie mieliśmy gdzie trenować, musieliśmy gdzieś tam trenować w tych naszych starszych salach w dużo mniejszym gronie. No a gale notorycznie były przesuwane gdzieś na, na kolejne terminy. Także postanowiłem poszukać nowej pracy. Udało mi się, pracuję teraz w Straży Pożarnej, w Wojskowej Straży Pożarnej. No i to było związane z tym, że musiałem odbyć kilkumiesięczny, tam pięć miesięcy prawie mi wyszło, kurs pożarniczy. No i, i głównie, głównie z tego względu po prostu te pół roku mi uciekło. Później jedna propozycja gdzieś była, ale to też miałem walczyć z Marcinem Łazarzem, gdzieś ta walka nie wyszła z tego powodu, że on potrzebował więcej czasu na przygotowania. To było od razu przesunięte na październik, a w październiku znaleźli mi nowego rywala, Brazylijczyka, bardziej doświadczony, lepsze nazwisko dla mnie na rekordzie na pewno. No i tak to wszystko się potoczyło.
Kilka słów właśnie o Twoim najbliższym przeciwniku. Tak jak już tutaj wspomniałeś, trzydziestoośmioletni Brazylijczyk, który przebojem wdziera się do, e, na salony Federacji F E N. E, w ostatniej walce poddał e, Wojtka Janusza, prawda? W dość e, efektownym stylu. E, jest się czego obawiać?
No, to jest mocny rywal. To jest mocny rywal, który ma porażek tyle samo co ja, ma cztery zwycięstwa więcej, także jest trochę bardziej doświadczony, głównie o te właśnie zwycięstwa. E, Brazylijczyk wysoki, naprawdę dobre warunki fizyczne, trochę wyższy ode mnie. No i jak to Brazylijczyk e, walkę w parterze ma naprawdę opanowaną, właśnie tak jak wspomniałeś, w ostatniej walce dał tego pokaz. E, Także na, na pewno jest czego obawiać, trzeba dobrze się przygotować, ale to jest rywal jak najbardziej w zasięgu, a ja teraz daję z siebie naprawdę jeszcze więcej niż przed każdą inną walką. No i jestem pewny tego, że, że ten pas obronię i tą walkę zdominuję w dobrym stylu. No i chcę teraz coraz lepszych przeciwników, bo, bo plany mamy naprawdę ambitne na przyszłość i chcę po prostu to pokazać, w jakiej jestem formie, a na jego tle to po prostu będzie najlepiej chyba widoczne.
Głód, głód walki na pewno jest, bo, bo musi być. Dla Ciebie to, tak jak wiemy, pierwsza obrona pasa tej federacji. Odczuwasz jakiegoś rodzaju presję związaną z tym, że, że rzeczywiście jesteś faworytem tej walki? Czy raczej to motywuje i daje dodatkowego kopa, że może chciałbyś, żeby ten pas został jednak u Ciebie, prawda?
No i jest taka myśl zawsze, że gdzieś tam się mówiło, że żeby być prawdziwym mistrzem, to trzeba ten pas co najmniej raz obronić. I generalnie O tym myślałem też, jakaś tam to może presja mniejsza lub większa jest z tym związana, ale kilka walk wcześniej już nie wybiegałem w przyszłość tak samo, tak, tak, tak bardzo jak teraz. Teraz generalnie mam naprawdę dużo ambitniejsze plany i, i chcę po prostu wygrać jeszcze te trzy cztery walki i, i, i myślę o tym, żeby po prostu zawalczyć gdzieś poza granicami naszego kraju. No i to się dla mnie liczy. I, no i ta presja jakby odchodzi na drugi plan z całą pewnością.
O takim gdzieś tam syndromie rdzewienia nie ma tutaj mowy. Mówię o tym czasie, bo to na pewno nie jest gdzieś tam dobrym sprzymierzeńcem żadnego zawodnika, jeżeli ten czas od walki do walki jest dłuższy. Tutaj nie mamy o tym co mówić i nie ma mowy o tym, ponieważ Akademia Sportów Walki w Wilanowie zadbała o to, abyś rzeczywiście był w dobrej formie, sparring partnerzy twoi naprawdę z topowych gdzieś tam miejsc. To tylko ty możesz podsumować, jak, jak rzeczywiście te sparingi i ten okres przygotowawczy do tej zbliżającej się walki wygląda.
Tak, no dobrze zwróciłeś na to uwagę rzeczywiście, bo yy, no widzę na tle zawodników, z którymi trenuję, jak teraz wyglądam i, i czy ta rdza rzeczywiście jest, czy nie, także rzeczywiście o żadnej rdzy nie ma mowy. Yy, głównie za sprawą Mankosu, to, to nie jest tak. Ja byłem w Akademii Sportu Walki w Wilanowie tydzień w Warszawie, głównie potrenować z Michałem Oleksiejczukiem na jego zaproszenie, bo on się szykuje do swojej kolejnej walki w U F C. To jest naprawdę topowy zawodnik, jeżeli chodzi o tą kategorię półciężką na świecie. Także wiem, jak wypadałem z nim. To jest naprawdę dobry zawodnik. Poza nim było też tam mnóstwo dobrych chłopaków w naszej kategorii wagowej. A do tego wszystkiego cały czas wyjazdy do Poznania, także poza tą Warszawą cały czas nieustannie mam kontakt z trenerem Andrzejem Kościelskim i cały czas trenuję z zawodnikami, którzy są w tamtym klubie. No wiadomo, Marcin Tybura czy właśnie Michał Andryszak, który ostatnio też walczył na K S W, to są zawodnicy z kategorii ciężkiej, z którymi naprawdę, naprawdę jest co robić i te treningi dla mnie są bardzo ciężkie, no ale to wszystko procentuje później.
No właśnie, no niespełna trzy tygodnie przed, przed galą w Szczecinie, przed twoją walką mówisz, że, że, że czujesz się zmęczony, ale w tym okresie jest to zupełnie normalne i musi chyba tak być, prawda? Ta świeżość ma przyjść dopiero szesnastego października.
Tak, tak, tą świeżość budujemy te dwa tygodnie ostatnie przed, przed samym już pojedynkiem, a teraz wiadomo, jest takie zmęczenie i trochę psychiczne, spowodowane rzeczywiście tym wyczerpaniem, no i tym, że cały czas gdzieś tam jestem w rozjazdach i wiadomo jak to jest, nie zawsze mam czas na to, co, co bym chciał robić, tylko po prostu jest część rzeczy, których, których po prostu muszę zrobić, żeby do tej walki być przygotowanym. No i co, co tu więcej powiedzieć? No.
Jesteś, jesteś, Marcin, inteligentnym zawodnikiem i inteligentnym rozmówcą i na pewno będziesz unikał e, gdzieś tam odpowiedzi na, na to pytanie, ale mówisz o planach jakichś większych. Czy możesz chociaż troszeczkę tajemnicy zdradzić, jakie masz plany na twoją najbliższą przyszłość? E, oczywiście e, po tej walce, bo wiadomo, że, że zawodnicy nie lubią gdzieś tam wybiegać poza najbliższą walkę, bo to jest sport kontaktowy, w którym jedna sekunda może Zadecydować o przebiegu walki, prawda? Ale zakładamy, że, że pas zostaje u Marcina Wójcika w Pile, w domu. Co dalej, powiedz?
No tak jak mówisz, ciężko wybiegać z racji tego, że te pojedynki są nieprzewidywalne. Ja pracowałem, pracuję cały czas z psychologiem sportowym generalnie i na jego pytanie, w ilu procentach zależy ode mnie wynik pojedynku danego, ja oczywiście odpowiedziałem, że w stu, bo byłem pewny, że, że to tylko i wyłącznie zależy ode mnie, czy tą walkę wygram, czy nie. On powiedział, że nie, że zależy w pięćdziesięciu procentach, bo drugie pięćdziesiąt należy do naszego przeciwnika. Także ciężko jest rzeczywiście zakładać, czy się wygra, czy się przegra, ale z drugiej strony już przestałem się przejmować tym, żeby te swoje plany gdzieś tam ukrywać. No i plany z, razem z trenerem Andrzejem Kościelskim mamy takie, żeby po prostu wygrać jeszcze trzy cztery walki i zbudować ten win streak, czyli te walki wygrane pod rząd na około sześciu siedmiu i spróbować dostać się do U F C. No, trenuję z zawodnikami, którzy, którzy już tam są, wiem, że, wiem, że jestem na ich poziomie i po prostu takie, takie są moje plany.
Marcin, to w takim razie pozostaje nam trzymać kciuki za dwie rzeczy. Najpierw szesnastego października F E N trzydzieści sześć, obrona pasa mistrzowskiego tej federacji, a później tej w Stanach Zjednoczonych. Mocno trzymamy kciuki najpierw za tą walkę, żeby pas został w Pile. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.